Dzień dobry Państwu, Rafał Engelman, prezes Petard Games. Zapraszam na comiesięczne podsumowanie działań w naszej spółce. dwudziestego czwartego maja odbyła się premiera naszego ostatniego dodatku z serii do C M S osiemnaście Vans and Campers. Od razu zauważyliśmy, że graczom podoba się to D L C, pojawiło się sporo pozytywnych opinii i komentarzy. Tak jak wspomniałem, jest to ostatni z tej serii D L C, chociaż mamy w zanadrzu jeszcze jeden pomysł, ale ta decyzja o tym projekcie jeszcze nie została podjęta. Natomiast cały czas do przodu idą prace w naszych produkcjach House Flipper Pets V R i Hairdresser. Zacznijmy od Pets V R. W tym miesiącu skończyliśmy pracę nad logiką zwierzaków. Można teraz bawić się z nimi w różne gry, zabawy, dawać im przekąski, karmić je. Dodaliśmy również system nieposłuszeństwa zwierzaków, to znaczy, gdy będą one długo zaniedbywane przez gracza, to będą się denerwować, a wyrazem tego będzie niszczenie przez nich mebli, które potem gracz będzie musiał naprawiać. To zadanie również w tym miesiącu dodaliśmy do gry. Rozwinęliśmy i zaktualizowaliśmy animację kota i psa. Pracowaliśmy nad systemem zmieniania wyglądu podłóg, dzięki któremu materiał teraz nie zmienia się sam, lecz gracz musi rozłożyć i poukładać, y, płytki na podłodze. Zaczęliśmy również pracę nad nowym systemem narzędzi, dzięki któremu będzie się graczom łatwiej i przyjemniej ich używać. Co do naszej produkcji Hairdresser Simulator, to rozpoczęliśmy refaktor istniejących mechanik. Jest to proces, który często stosuje się w cyklu produkcyjnym gier, a który finalnie zapewnia wyższą niezawodność istniejących rozwiązań oraz powoduje ułatwienie rozwoju gry i dodawanie nowych funkcjonalności, jak również poprawia tak zwaną higienę pracy. Rozpoczęliśmy również pracę nad systemem włosów. Są to bardzo trudne mechaniki, które rozpracowuje nasz zespół wraz ze wsparciem studia Frozenway. To wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.